Ty, gdzie, gdzie są te zaproszenia do kościoła?
Tutaj w tych górach jest elektrownia wodna. Ej, nie wiem, jak się tam dostać. Chciałbym tam wyjechać, bo na piechotę przecież nie pójdę. Tak w ogóle to e, byłem we Włoszech, bo już mam dość tego zimna. Zatęskniłem za odrobiną ciepła, żeby sobie pospacerować. No i byłem w włoskim kościele, co będzie na filmie oczywiście.
Hm.
Tutaj w tych górach jest elektrownia wodna. Ej, nie wiem, jak się tam dostać. Chciałbym tam wyjechać, bo na piechotę przecież nie pójdę. Tak w ogóle to e, byłem we Włoszech, bo już mam dość tego zimna. Zatęskniłem za odrobiną ciepła, żeby sobie pospacerować. No i byłem w włoskim kościele, co będzie na filmie oczywiście.
Ostatnio na jednym z filmów mówiłem o tajemniczych obiektach, które można w szwajcarskich Alpach zobaczyć. No, wygląda to mniej więcej tak. To nie jest przypadek, że on tutaj stoi, bo tu jest bardzo blisko włoska granica. Parę kilometrów. O, albo takie coś. I taki obiekt. Z okrągłym okienkiem. A tutaj taki murek z kamieni nasypany. Po drugiej stronie też są takie murki. Nie wiem, czy to widać. Albo tutaj. W środku pola jest zbudowany murek z kamieni.
To wszystko to są budowle, które mają charakter obronny. Za takim murkiem z kamieni się można schować i strzelać. Tutaj takich murków przy granicy z Włochami jest dużo więcej. Nie tylko tutaj ten i tamten. I takich obiektów e, stojących w szczerym polu i wyglądających jak stodoła też jest dużo więcej. Albo tutaj w środku niczego stoi trzy takie obiekty, jakby szopy. Teraz ja nie wiem, czy będzie widać. Tam w połowie góry stoi taka szopa. Tam nic nie ma, tylko ta szopa. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się film podobał, to zachęcam, łapka w górę, subskrybujcie i komentujcie moje filmy. Tylko jeszcze jedna uwaga, przy subskrybowaniu to proszę nacisnąć przycisk subskrybuj i później u góry taki dzwoneczek wyskoczy. To ten dzwoneczek też trzeba nacisnąć. Pozdrawiam, do następnego razu. Jak to mówią Szwajcarzy, bis nächste Mal. Ciao.
Jednocześnie przypominam, że jutro ostatni dzień wypełniania kuponów Totolotka oraz dzień bezalkoholowy. Należy jeszcze dziś się zaopatrzyć. Dziękuję za uwagę i zapraszam do wysłuchania nowej antykołysanki.